Nowy rok, nowe światło, ten sam Bóg, ta sama miłość. Oddycham spokojniej, ufam mocniej, wchodzę w dzień jak w dar. Jezu, bądź blisko. Jezu, bądź blisko. Jezu, bądź blisko. Jezu, bądź blisko. Bracia i siostry, witajcie w pierwszym spotkaniu tego roku. Rok 2026 otwiera się przed nami jak czysta karta, ale nie jesteśmy sami. Jezus idzie z nami. Jego obecność jest jak światło, które nie gaśnie, nawet gdy w sercu bywa ciemniej. Zatrzymajmy się na chwilę. Oddajmy Panu nasz czas, myśli i pragnienia. Niech ten rok zacznie się od pokoju, od prostego Jezu, prowadź mnie. Jezu, prowadź nas. Jezu, prowadź nas. W Twoim świetle nowy czas. Jezu, prowadź nas. Jezu, ufam Ci. Jezu, ufam Ci. W Twoich dłoniach moje dni. W Twoich dłoniach moje dni. Jezu, prowadź nas. Jezu, prowadź nas. W Twoim świetle nowy czas.
Kochani, na progu nowego roku nie musimy mieć gotowych odpowiedzi. Wystarczy serce, które chce iść. Przynieśmy Jezusowi to, co jasne w nas i to, co kruche. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, na progu nowego roku staję przed Tobą z wdzięcznością i z ufnością. Dziękuję Ci za każdy dzień, który minął, za dobro, które we mnie ocaliłeś, za ludzi, których postawiłeś na mojej drodze, za światło, które wracało, gdy serce traciło siły. Oddaję Ci rok 2026. Oddaję Ci mój czas, moje plany i moje pragnienia. Oddaję Ci także to, czego się boję i to, czego nie rozumiem. Jezu, ucz mnie prostoty. Ucz mnie miłości, która nie krzywdzi i nie wywyższa się. Ucz mnie pokoju, który rodzi się z Twojej obecności. Błogosław moją rodzinę, moich bliskich i naszą wspólnotę. Daj nam serce otwarte, dłonie gotowe do dobra i słowa, które niosą życie. Duchu Święty, prowadź nas w tym roku. Napełniaj nas mądrością, odwagą i łagodnością. Niech każdy poranek zaczyna się od wiary, a każda noc kończy wdzięcznością. Maryjo, Matko Nadziei, okrywaj nas płaszczem opieki i ucz nas mówić Bogu tak w codzienności. Jezu, prowadź nas. Amen. Nowy rok jest jak świt, nie trzeba biec, wystarczy iść. Wystarczy wybrać dobro w małych rzeczach. Wystarczy zaufać, że Bóg jest wcześniej niż moje lęki. Nie zaczynaj roku od ciężaru. Zacznij od światła. Jezu, jestem, prowadź mnie.
Kochani, niech Pan błogosławi Wam na każdy dzień roku 2026. Niech napełni wasze serca pokojem i myśli światłem. Niech umacnia was w dobru i chroni od zniechęcenia. Niech Jezus będzie waszą drogą, prawdą i życiem. A Duch Święty niech prowadzi was łagodnie i pewnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracia i siostry, dziękuję za wspólną modlitwę. Wejdźmy w ten rok spokojnie, krok po kroku, z Jezusem. Niech w naszych sercach zostanie proste pragnienie kochać, ufać, trwać. Do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Niech Pan będzie z wami. W roku 2026 idę z Jezusem. Jego pokój jest we mnie. Jego miłość prowadzi moje kroki.
W ciszy mojego serca oddycham Twoim imieniem. W ciszy mojego serca, gdzie milknie każdy głos. W miejscach, których nie umiem nazwać, czekam, aż przyjdziesz. Chodź, rozprosz mój mrok, co we mnie drży. Niech Twoje światło dotknie mnie łagodnie. Oświecaj moją duszę, Panie. Oddaję Ci tę chwilę całą. Jezu, bądź blisko, Jezu, bądź blisko, Jezu, bądź blisko, Jezu, bądź blisko, Jezu, bądź blisko i proszę, zostań.
W śladach łez, co sną na twarzy, w myślach, co błądzą bez słów, w miejscach, których nie umiem nazwać. Ty znasz każdy mój próg, rozprosz mój mrok, co w kątach serca. Niech Twoje światło wejdzie cicho w cień, oświecaj moją duszę jeszcze. Oddaję Ci tę chwilę, weź. Jezu, zostań, zostań ze mną. Jezu, zostań, zostań ze mną. Jezu, zostań, zostań ze mną.